W związku ze wzmożonym ruchem przy cmentarzach w powiecie opatowskim wprowadzono czasową zmianę organizacji ruchu. W samym Opatowie na niektórych ulicach będzie obowiązywał ruch jednokierunkowy, a w pobliżu nekropolii wyznaczono dodatkowe miejsca parkingowe. Policjanci apelują, by zwracać uwagę na oznakowanie i stosować się do poleceń funkcjonariuszy kierujących ruchem.
Dzień Wszystkich Świętych to czas, kiedy działania policji, nie tylko opatowskiej, ale również w całym kraju, skierowane są na bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu drogowego. Przede wszystkim nasze patrole będą mogły być widziane przez innych uczestników ruchu drogowego w rejonach cmentarzy. Tam, gdzie będzie to potrzebne, będą regulować ruchem, będą wspierać kierujących, będą im pomagać w tym, żeby ten ruch wokół nekropolii odbywał się płynnie. Stąd też nasz apel w tym miejscu do tego, aby jednak respektować prośby czy polecenia nawet umundurowanych policjantów, bo są one tylko po to, żeby każdemu ułatwić to dojście, dojazd do cmentarza i żeby ten ruch odbywał się bezpiecznie, żeby każdy mógł dojechać do cmentarza, każdy mógł wyjechać z rejonu nekropolii i wrócić bezpiecznie do domu. W tym czasie również zarządcy dróg wprowadzają czasowe zmiany w organizacji ruchu. Dobrze jest zapoznać się z miejscem, do którego się udajemy, z tego względu, że może to być akurat ten cmentarz, ten rejon, gdzie te zmiany będą wprowadzone. Na pewno będą wprowadzone zmiany w Opatowie, w Sobótce i w Piórkowie. Jak co roku zarządcy tam dbają o to, żeby ten ruch odbywał się płynnie.